Mój chłopak wyśmiał mojego tatę przed swoimi przyjaciółmi, więc ujawniłam prawdziwy powód rozwodu jego siostry. Mam 27 lat, kobieta, i od 3 lat byłam w związku z moim chłopakiem, również 27 lat. Od 6 miesięcy mieszkaliśmy razem i wszystko układało się dobrze. Kilka dni temu poszliśmy na kolację z kilkoma jego przyjaciółmi, ale tam zaczął się naśmiewać z mojego taty. Straciłam cierpliwość i w przypływie emocji ujawniłam coś strasznego o jego rodzinie. Aby dać trochę kontekstu, mój tata, 58 lat, jest emerytowanym przedsiębiorcą i jest trochę ekscentryczny. Kilka miesięcy temu przekazał stery mojego starszemu bratu, 32 lata, aby mógł spędzać więcej czasu w domu. Od tego czasu ma dużo wolnego czasu i poprosił mnie, żebym założyła dla niego kanał na YouTube, aby mógł nagrywać filmy z komentarzami na temat bieżących wydarzeń i pokazywać je swoim znajomym. Zrobiłam to dla niego i nawet nauczyłam go, jak nagrywać i przesyłać filmy, aby było mu łatwiej to robić samodzielnie. Publikuje filmy prawie co 2 tygodnie i ma tylko 12 subskrybentów, ale to jest naprawdę urocze i nikomu nie szkodzi. Zazwyczaj ma zabawne spojrzenie na to, co dzieje się na świecie i próbuje nadać temu humorystyczny ton. To jest nieszkodliwe, zabawne i trzyma go zajętego. Kiedy mój chłopak i jego przyjaciele zaczęli się z tego śmiać, wcale nie uważałam tego za zabawne. Jeden z nich mówił o zakładaniu kanału na YouTube, a mój chłopak zaczął zachowywać się złośliwie, mówiąc, że mój tata to początkujący youtuber, więc pewnie wie więcej na ten temat niż oni wszyscy razem wzięci. Następnie wyciągnął telefon i zaczął odtwarzać jeden z filmów mojego taty. Pokazywał go wszystkim przy stole, a jego przyjaciele śmiali się jak szaleni. Nie czułam się z tym dobrze, bo widziałam, że nie śmieją się z tego, jaki mój tata jest zabawny, ale wyśmiewali go, bo uważali to za śmieszne. Próbowałam powiedzieć mojemu chłopakowi, że wystarczy i że nie czuję się z tym dobrze, szepcząc mu to, ale powiedział mi, żebym przestała być taką dzidzią i się rozluźniła. To mnie naprawdę zdenerwowało, bo czułam, że nie obchodziły go moje uczucia, a zależało mu tylko na aprobacie jego przyjaciół. Nie podobało mi się również, że pozwalał swoim przyjaciołom wyśmiewać mojego tatę i śmiać się jego kosztem, podczas gdy ja siedziałam obok. Więc powiedziałam, że skoro rozmawiamy o rodzinie i zabawnych rzeczach, które robią nasze rodziny, powinniśmy także porozmawiać o tym, jak jego siostra musiała się rozwieść, bo została złapana na defraudowaniu pieniędzy, pracując dla swojego teścia. Cały stół zamilkł, kiedy to powiedziałam, bo nikt nie wiedział, jaki był prawdziwy powód rozwodu siostry mojego chłopaka. Wszyscy myśleli, że to z powodu problemów z dopasowaniem charakterów. Jego siostra była żoną swojego męża tylko przez rok, po 2 latach związku. 6 miesięcy po ślubie zrezygnowała z pracy i zaczęła pracować w rodzinnej firmie męża. Później jednak została przyłapana na defraudacji pieniędzy i powiedziała, że robiła to, bo potrzebowała pieniędzy na własne wydatki.
Miała na myśli IVF, zapłodnienie in vitro, ponieważ miała problemy z zajściem w ciążę. Jej mąż nie był jeszcze gotowy, aby wydać oszczędności na IVF, więc zdecydowała się ukraść pieniądze. To było szalone i prawie została aresztowana, ale ponieważ to wywołałoby skandal, a rodzina jej męża nie chciała złej reputacji, jej mąż postanowił stłumić tę wiadomość. Rozwiązali to, zwalniając ją z pracy i biorąc rozwód. Od tamtej pory siostra mojego chłopaka mieszka z rodzicami i jest bezrobotna od prawie roku. Od rozwodu nikt o tym nie wiedział, bo mój chłopak i jego rodzina byli bardzo ostrożni z tym, komu mogą zaufać. Mój chłopak złamał polecenia swoich rodziców i powiedział mi o tym w zeszłym roku, kiedy to się wydarzyło. Byłam jedną z nielicznych osób, które znały prawdę. Milczałam na ten temat, ale kiedy zaczął naśmiewać się z mojego taty w towarzystwie swoich przyjaciół, nie mogłam tego znieść i po prostu wypaliłam to bez zastanowienia się nad konsekwencjami. Po kilku minutach ciszy mój chłopak wstał od stołu i wyszedł. Poszłam za nim kilka sekund później. Pojechaliśmy do restauracji moim samochodem, więc udałam się tam, kiedy dotarłam na parking. Ale mój chłopak nigdzie nie był widoczny. Czekałam 15 minut, ale potem postanowiłam pojechać do domu, bo nie sądziłam, że się pojawi. Miałam rację, bo czekałam całą noc, a on nadal nie wrócił do domu. Nawet zadzwoniłam do kilku jego przyjaciół, żeby dowiedzieć się, gdzie jest, ale żaden z nich nie odbierał telefonu. Zadzwoniłam także do jego rodziców, ale oni również nie odpowiedzieli. Żałowałam, że powiedziałam to, co powiedziałam w przypływie emocji, ale również nie uważałam, że było fair, że śmiał się z mojego taty i oczekiwał, że będę z tym w porządku. Następnego dnia nie poszłam do pracy i czekałam, aż wróci do domu. W końcu wrócił wieczorem i miał na sobie świeże ubrania, więc wiedziałam, że nie włóczył się bez celu i spędził noc albo u swoich rodziców, albo u jednego z przyjaciół. Zignorował mnie i udawał, że mnie nie widzi, kiedy wszedł do domu. Spojrzał prosto przed siebie i poszedł do sypialni, zamykając drzwi na klucz. Czekałam, aż wyjdzie, ale kiedy tego nie zrobił, postanowiłam zapukać do drzwi sypialni. Nie odpowiedział mi nawet po tym, jak pukałam przez prawie 5 minut. Zaczęłam się naprawdę irytować, więc zaczęłam walić w drzwi i powiedziałam mu, żeby wyszedł z pokoju. W sypialni miałam również dużo swoich rzeczy, które należały do mnie tak samo jak do niego. Zamiast otworzyć drzwi, krzyknął na mnie z wnętrza pokoju, żebym dała mu spokój, że straciłam prawo do rozmowy z nim po tym, co zrobiłam poprzedniego dnia. Byłam niesamowicie zirytowana, bo zachowywał się tak, jakby tylko ja powiedziałam rzeczy, których nie powinnam była mówić, a on był zupełnie niewinny. Powiedziałam mu, że jedynym powodem, dla którego wspomniałam o rozwodzie jego siostry, było to, że naśmiewał się z mojego taty na moich oczach i pozwalał swoim przyjaciołom śmiać się jego kosztem, jednocześnie mówiąc mi, żebym nie interweniowała. Powiedział mi, że to, co zrobił, nie miało być obraźliwe, a ja wzięłam to zbyt osobiście tylko dlatego, że byłam zawstydzona tym, co mój tata robił online.
Szczerze mówiąc, nie sądzę, że to prawda, ponieważ pokazałam filmy mojego taty wielu innym ludziom, takim jak moi przyjaciele i nawet niektórzy współpracownicy, i uznali je za zabawne. Więc jego teoria, że wstydziłam się tego, co robił mój tata i dlatego na niego naskoczyłam, była błędna. Ale upierał się, że nie zamierzał sprawiać wrażenia, że śmieje się kosztem mojego taty i powiedział, że jest zbulwersowany, że mam o nim tak niskie mniemanie. Przypomniał mi, że pokazywałam mu filmy mojego taty kilka razy wcześniej, odkąd zaczął je publikować na YouTube, i zawsze to wspierał, więc nie miałoby sensu, żeby teraz się z nich śmiał. Wytłumaczyłam mu, że myślałam, iż pokazywał je swoim przyjaciołom i pozwalał im się śmiać z mojego taty, bo chciał ich aprobaty. Nie mógł mnie winić za to, że myślałam w ten sposób, skoro wyglądało to dokładnie tak. Stał się jeszcze bardziej defensywny, gdy to powiedziałam, i stwierdził, że jest wystarczająco pewny siebie i nie jest nastolatkiem, który potrzebuje, żeby jego przyjaciele śmiali się z jego żartów, żeby czuł się dowartościowany. Następnie powiedział, że nawet jeśli dokładnie to robił i wszystko, co mówiłam, było prawdą, nadal nie miałam prawa wspominać o czymś tak osobistym tylko po to, żeby mu się odpłacić. Rozwód jego siostry był naprawdę trudnym czasem dla niego i jego rodziny, a ja ośmieszyłam to, wspominając o tym przed jego przyjaciółmi. Powiedział, że upokorzyłam jego i jego rodzinę i że nigdy nie będzie w stanie spojrzeć swoim przyjaciołom w oczy z powodu mnie. Nie uważał, że jego naśmiewanie się z mojego taty uzasadniało tak skrajną reakcję. Kręciliśmy się w kółko, aż w końcu otworzył drzwi sypialni i mnie wpuścił. Wyglądał na bardzo zdenerwowanego i powiedział mi, że to, co powiedziałam, było 1000 razy gorsze niż to, co zrobił on, i że nie można tego w żaden sposób porównać. Powiedziałam mu, że zranił mnie, kiedy naśmiewał się z mojego taty i w przypływie emocji powiedziałam coś, czego naprawdę nie powinnam była mówić. Żałowałam tego, ale jeśli on nadal będzie się bronił, zamiast po prostu przeprosić mnie za zranienie moich uczuć, to nigdy nie dojdziemy do porozumienia. Zawahał się przez chwilę, a potem powiedział, że nadal nie rozumiem powagi tego, co zrobiłam. Następnie poinformował mnie, że jego rodzice planują wnieść przeciwko mnie pozew o zniesławienie za mówienie o rozwodzie jego siostry w towarzystwie jego przyjaciół. Myślałam, że żartuje, ale potem powiedział mi, że jest całkiem poważny. Powiedział, że po kolacji poszedł do domu swoich rodziców i spędził tam noc. Powiedział im wszystko, a oni byli bardzo zdenerwowani na mnie. Mój chłopak powiedział, że teraz chcą, żebym przeprosiła jego, jego rodzinę, a przede wszystkim jego siostrę. Chcieli pisemnych przeprosin, bo inaczej naprawdę wniosą przeciwko mnie pozew. Powiedział, że teraz to ja muszę podjąć decyzję, albo ich przeproszę, albo będę musiała zmierzyć się z pozwem.
Straciłam panowanie nad sobą i od razu kazałam mu się wynosić i zamieszkać z rodzicami, tak jak jego siostra, bo są rodziną, która wspiera takie zachowania i nigdy nie powinnam była oczekiwać, że on będzie inny. Weszliśmy w naprawdę paskudną kłótnię, rzucaliśmy wiele złośliwych uwag na temat siebie nawzajem i naszych rodzin. To było naprawdę złe, ale na końcu spakował swoje rzeczy i wyszedł. Minął jeden dzień od tego czasu i nie mam pojęcia, co robić dalej. Jestem prawie pewna, że nie będą mogli wnieść przeciwko mnie pozwu, bo nie mają ku temu podstaw. W końcu powiedziałam to tylko w obecności grupy jego przyjaciół i o ile mi wiadomo, to nie wyrządziło żadnych rzeczywistych, namacalnych szkód reputacji jego rodziny. Nie sądzę też, że to zniesławienie, jeśli to, co powiedziałam, było prawdą. Więc nie martwię się o pozew, ale też nie wiem, czy powinnam czuć się źle z powodu tego, co zrobiłam. Czy jestem osobą, która postąpiła źle, mówiąc przyjaciołom mojego chłopaka prawdziwy powód rozwodu jego siostry, bo naśmiewał się z mojego taty? Aktualizacja 1. Postanowiłam, że nie mam powodu, żeby czuć się winną i że definitywnie skończyłam z moim chłopakiem. Wciąż nie zdecydowałam, czy będę go tutaj nazywać moim chłopakiem, czy moim byłym, więc proszę o wyrozumiałość. Nie ma znaczenia, czy używam słowa chłopak, czy były, mam na myśli tę samą osobę. Tak czy inaczej, nie może po prostu wyśmiewać mojego taty, żeby rozśmieszyć swoich przyjaciół i oczekiwać, że będę się z tym dobrze czuła. Na takie rzeczy nie przymknę oka, a szczerze mówiąc, jestem całkiem zadowolona, że odszedł, zanim musiałabym go wyrzucić. To oznacza mniej problemów dla mnie, bo śmieci wyniosły się same. A tak przy okazji, wielu z Was pytało o nazwę kanału mojego taty i chociaż bardzo chciałabym Wam to powiedzieć, nie mogę, ponieważ ujawniłoby to moją tożsamość. Mam nadzieję, że kiedyś traficie na ten kanał organicznie, ale niestety nie mogę się nim z wami podzielić, za co bardzo przepraszam. Kilka dni temu powiedziałam mojemu tacie o tym, co się wydarzyło, bo minęło już 5 dni od czasu, kiedy mój chłopak odszedł. Mój tata wydawał się trochę zraniony, ponieważ lubił mojego chłopaka i naprawdę dobrze się dogadywali. Nie zamierzałam mu o tym mówić, bo nie chciałam go zranić, ale jedli razem lunch, a on zauważył, że jestem czymś zdenerwowana. Pytał mnie o to tak długo, aż w końcu powiedziałam mu prawdę. Starał się zbagatelizować sytuację i udawać, że go to nie obchodzi, ale znałam go równie dobrze, jak on znał mnie, więc wiedziałam, że go to dotknęło, że mój chłopak siedział ze swoimi przyjaciółmi i naśmiewał się z niego. Powiedziałam mu, że zerwałam z nim z tego powodu. Pominęłam część o tym, że wspomniałam o rozwodzie jego siostry, żeby mu się odpłacić, bo wiedziałam, że mój tata BY tego nie pochwalił. Jest bardzo spokojnym człowiekiem, który nie lubi konfliktów i wychował mnie tak samo. Dlatego nie spodobałoby mu się to, że wymierzyłam taki cios mojemu chłopakowi, nawet jeśli było to w jego obronie.
Nie słyszałam jeszcze nic od mojego byłego i jak dotąd nie było żadnego pozwu. Podejrzewam, że to był tylko blef, żeby zmusić mnie do przeprosin, co nie zadziałało, bo się ich nie boję. Wiem, że wróci, bo w moim domu zostało jeszcze wiele jego rzeczy i będzie musiał je odebrać. Mam tylko nadzieję, że stanie się to szybko, bo chcę całkowicie o nim zapomnieć. To nie będzie łatwe, bo byliśmy razem przez bardzo długi czas, ale teraz to koniec i nie ma powrotu do tego, co się wydarzyło. Aktualizacja 2. Dziś rano mój były napisał do mnie przed pracą i powiedział, że wpadnie wieczorem, żeby odebrać rzeczy, które u mnie zostawił. To była pierwsza wiadomość od niego od czasu naszego rozstania, a minęły już prawie 2 tygodnie. Wszyscy jego przyjaciele zablokowali mnie w mediach społecznościowych, podobnie jak jego siostra. Muszę przyznać, że spodziewałam się tego i nie jestem zaskoczona. On jest jedynym, który jeszcze mnie nie usunął, ale myślę, że po dzisiejszym dniu może to zrobić. Odpisałam mu, że będę w domu o 18, bo dzisiaj musiałam zostać w pracy po godzinach i ustaliliśmy, że wpadnie o 19, żeby odebrać swoje rzeczy i potem wyjść. Byłam wrakiem nerwów, kiedy wróciłam do domu po pracy, a najgorsze było czekanie, bo nie miałam nic do roboty, a mój umysł pracował na pełnych obrotach. Obawiałam się tego spotkania, bo minęło już trochę czasu od naszego rozstania i unikałam nawet patrzenia na jego zdjęcia od tamtej pory. Chciałabym móc powiedzieć, że całkowicie się z tego otrząsnęłam, ale tak nie jest. Nadal za nim tęsknię, mimo że nie chcę tego przyznać. Przed jego przyjściem wypiłam kilka kieliszków wina, żeby uspokoić nerwy i nie zachowywać się jak kłębek nerwów. Kiedy w końcu się pojawił, zostawiłam butelkę na stoliku kawowym, co okazało się błędem, bo kiedy przyszedł i otworzyłam mu drzwi, pierwszą rzeczą, którą zauważył, była ta butelka. Spojrzał na mnie dziwnie. Chciałam mu wytłumaczyć, że nie zamieniłam się w alkoholiczkę, bo za nim tęsknię, ale nic nie powiedziałam, bo nie chciałam, żeby było jeszcze dziwniej, niż już było. Nie zamieniliśmy ze sobą ani słowa, a on po prostu poszedł do naszego pokoju i zaczął spokojnie pakować swoje rzeczy. Postanowiłam usiąść na kanapie i skupić się na przeglądaniu telefonu, bo nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, podczas gdy on był w domu. Po około 20 minutach, kiedy skończył pakowanie, wrócił do salonu i powiedział, że wychodzi. Nie wiedziałam, co powiedzieć, więc po prostu kiwnęłam głową i wróciłam do przeglądania telefonu. Zapytał mnie, czy nie mam mu nic do powiedzenia, bo to prawdopodobnie ostatni raz, kiedy się widzimy. Prawda jest taka, że miałam mu tyle do powiedzenia, ale nawet nie wiedziałam, czy to miałoby sens i właśnie to mu powiedziałam. Westchnął i powiedział, że namówił swoich rodziców, żeby nie składali przeciwko mnie pozwu, bo nadal mnie kocha. Czekał na moją reakcję, ale jeśli mam być szczera, to myślę, że już go nie kocham.
Przynajmniej nie tak, jak kiedyś. Nie mogłam mu tego powiedzieć prosto w twarz, bo to byłoby zbyt okrutne. Zamiast tego powiedziałam, że również chciałabym, żeby nam się udało, ale po naszej ostatniej kłótni nie mogłam nawet pomyśleć o kontynuowaniu związku, bo był bardzo nieuprzejmy wobec mojego taty, a najgorsze było to, że nawet nie widział w tym nic złego. Próbował się bronić i znów argumentować, ale przerwałam mu, zanim cokolwiek powiedział, bo nie chciałam znowu wchodzić w tę samą dyskusję. Wiedziałam, że to donikąd nie zaprowadzi, a my znowu zaczniemy się kłócić. Chciałam, żeby wszystko zakończyło się w dobrym tonie, więc powiedziałam mu, że kłótnia to strata czasu. Nie powiedział nic więcej i stwierdził, że będzie czekał na mój telefon, jeśli zmienię zdanie. Ale nie sądzę, żebym zmieniła zdanie. Tęsknię za nim i chciałabym, żebyśmy mogli do siebie wrócić i naprawić nasz związek, ale są pewne rzeczy, których po prostu nie potrafię przepracować. Wyśmiewanie mojego taty i grożenie pozwem to tylko dwie z nich, z którymi nie mogę się tak łatwo pogodzić. Więc nie sądzę, żebym do niego zadzwoniła i to złamie nam obojgu serca, ale to będzie dla najlepsze. Mam szczerą nadzieję, że mnie zablokuje i ruszy dalej. Może to trochę ułatwi wszystko nam obojgu. Aktualizacja 3. Minęły 3 tygodnie, odkąd mój były ostatni raz odwiedził mnie, żeby zabrać swoje rzeczy z mojego domu, a wczoraj spotkałam jego przyjaciela w centrum handlowym. Ten facet był obecny na kolacji w dniu, w którym doszło do incydentu i w połowie spodziewałam się, że ucieknie w drugą stronę, gdy mnie zobaczy, ponieważ on również zablokował mnie w mediach społecznościowych. Ku mojemu zaskoczeniu zaczął iść prosto w moją stronę i podszedł, żeby porozmawiać. Nie spodziewałam się tego, więc byłam zaskoczona. Przywitał się ze mną i powiedział, że chce porozmawiać o tym, co wydarzyło się w dniu przyjęcia. Nie wiedziałam, o czym mógłby chcieć ze mną rozmawiać, skoro szkody zostały już wyrządzone i to nie tak, że miał jakiś bezpośredni udział w tym incydencie. Powiedziałam mu więc, żeby mówił. Byłam bardzo zaskoczona, kiedy przeprosił mnie za śmianie się z filmów mojego taty. W ogóle się tego nie spodziewałam i zajęło mi kilka sekund, żeby uświadomić sobie, że on naprawdę przeprasza coś, czego nawet mój były nie zrobił, chociaż to była jego wina. Zajęło mi chwilę, żeby to przetrawić, ale potem powiedziałam mu, że mu wybaczam i że tak naprawdę nie mam tego im za złe, ponieważ nie byli moim chłopakiem. Nie mieli obowiązku być dla mnie mili. Byłoby świetnie, gdyby się nie śmiali i nie wyśmiewali mojego taty, ale szczerze mówiąc, bardziej byłam rozczarowana moim byłym niż nimi. Powiedział mi, że nadal chciał mnie przeprosić, bo najwyraźniej to mnie zabolało i oni tego żałują, bo to właśnie doprowadziło do naszego rozstania. Powiedziałam mu więc, żeby o tym zapomniał i że to miłe z jego strony. Spodziewałam się, że na tym skończy się rozmowa, ale on nadal nie odchodził i powiedział, że ma jeszcze kilka rzeczy, które chce mi powiedzieć. To naprawdę wzbudziło moją ciekawość, bo nie sądziłam, że mamy coś więcej do omówienia. On i ja nie byliśmy przyjaciółmi.
Rozmawialiśmy ze sobą okazjonalnie, kiedy się spotykaliśmy z powodu mojego byłego, ale poza tym nie znaliśmy się osobiście. Nie mogłam sobie wyobrazić, co jeszcze mógłby mi powiedzieć, ale z jego wyrazu twarzy mogłam wywnioskować, że to może być ważne. Zgodziłam się go wysłuchać i poszliśmy do najbliższej kawiarni, żeby mógł powiedzieć, co miał mi do powiedzenia, ponieważ najwyraźniej była to długa historia. Jak tylko zamówiliśmy kawę, zaczął mówić, że mój były był w kontakcie z nimi po tym, jak opuścił restaurację w dniu naszej kłótni. Mieli wspólną grupę na czacie i tam ciągle narzekał, że przesadzam i że nie miałam prawa mówić takich rzeczy o jego rodzinie. Bardzo się starał, żeby wyglądało na to, że wymyśliłam historię o rozwodzie jego siostry i większość facetów z tej grupy rzeczywiście mu uwierzyła, z wyjątkiem niego. Wszyscy ci faceci namawiali go, żeby zmusił mnie do przeprosin na piśmie, a jeden z nich nawet zasugerował, że przeprosiny tylko dla niego to za mało, powinnam przeprosić jego rodzinę i siostrę. Jego przyjaciel powiedział mi, że mój były wcale nie opuścił restauracji, żeby pojechać do domu swoich rodziców, jak mi powiedział. Zamiast tego poszedł do domu jednego z ich wspólnych znajomych, który obchodził urodziny i spędził tam noc. Niedługo po tym, jak wyjechałam z parkingu, reszta również opuściła restaurację i spotkała się z moim byłym w domu ich przyjaciela. Spędzili noc, knując przeciwko mnie i wymyślili plan, żeby mnie przestraszyć i zmusić do przeprosin, mówiąc, że jego rodzice zamierzają wnieść pozew o zniesławienie, jeśli tego nie zrobię. Aktualizacja 4. Hej wszystkim! Minął już prawie rok od mojego rozstania z moim byłym i pomyślałam, że mogłabym dać wam małą aktualizację na temat tego, jak sobie radzę. Pierwsze kilka miesięcy po naszym rozstaniu było trudne, miałam poważne problemy z zaufaniem, więc naturalnie w tym czasie nie spotykałam się z żadnymi mężczyznami. Poza tym, dopiero co zakończyłam 3-letni związek, który okazał się jednym z największych błędów mojego życia, więc nawet nie szukałam nikogo. Zamiast tego zaczęłam pracować nad sobą, co sprawiło, że byłam o wiele szczęśliwsza. Zaczęłam chodzić na terapię, aby przepracować nasze rozstanie i poradzić sobie z moimi emocjami, zamiast przed nimi uciekać, i to naprawdę mi pomogło. Kilka miesięcy po naszym rozstaniu, może około 4, usłyszałam od mojego przyjaciela, że mój były już spotyka się z kimś nowym. Na tamten moment było mi naprawdę trudno się z tym pogodzić, bo minęły zaledwie 4 miesiące od naszego rozstania, a byliśmy razem przez 3 lata, więc nie miało to dla mnie sensu, że mógł tak szybko ruszyć dalej. Ale zaakceptowałam fakt, że nie mam nad tym kontroli i zamiast się nad tym rozwodzić, musiałam po prostu przestać o tym słuchać, żeby móc w pełni skupić się na sobie. Powiedziałam wszystkim moim przyjaciołom, że nigdy nie chcę słyszeć o moim byłym ani o tym, co robi, bo to mnie już po prostu nie dotyczy. Uszanowali to i przestali mi o nim mówić. Nie wiem, czy nadal jest z tą dziewczyną, czy może się z nią rozstał, ale ostatni raz, kiedy usłyszałam od niego, to było około miesiąc temu.
Napisał do mnie z nowego numeru telefonu, żeby poinformować, że przeprowadza się do Luizjany z powodu pracy. To wszystko, co mi powiedział, i nie odpowiedziałam na tę wiadomość. Kiedy spojrzałam wstecz na moje stare wpisy, uświadomiłam sobie, że przeszłam długą drogę i jestem z siebie naprawdę dumna. To wcale nie był łatwy proces, były bardzo mroczne dni, kiedy nie chciałam robić nic poza leżeniem w łóżku i płakaniem, ale przetrwałam to i teraz żyję swoim najlepszym życiem. Nie zmieniłabym niczego w przeszłości, nawet gdybym miała taką możliwość, bo ostatecznie jestem szczęśliwa z mojego życia i tego, jak wszystko się dla mnie ułożyło. To tyle, dziękuję Wam za całą miłość i miłe wiadomości.